Panuje powszechne przekonanie, że my, kobiety, rzadko dajemy jakiekolwiek znaki, gdy ogarnia nas wewnętrzna namiętność i rozpalają się nasze najskrytsze pragnienia. To błędne przekonanie często prowadzi do zmarnowania cennych okazji do spotkań, a osoby, które nie potrafią ich zauważyć, są często uważane za niedoświadczone lub naiwne. Dlatego dziś zdradzę Wam trzy wymowne subtelności. Trzy sygnały, które kobieta często pokazuje, gdy tęskni za głębszym zbliżeniem, intymną więzią. Pierwszy z tych znaków, niemal niezawodny, leży w sposobie, w jaki zaczynamy podkreślać nasze wdzięki. Kobieta wie, że męskie spojrzenie jest bezpośrednią bramą do fascynacji i jeśli jej intencją jest uwodzenie, staje się ono jej ulubionym płótnem. Zwróć uwagę, gdy pozornie od niechcenia zaprasza cię do podziwiania jakiegoś szczegółu swojej figury lub gdy zauważysz, jak z celową niedbałością zdejmuje część ubrań. To język niewerbalny, zawoalowane zaproszenie, które jest do ciebie przekazywane. Po drugie, będzie szukać bliskości i zachęcać do kontaktu fizycznego. Jeżeli kobieta pochyla się w twoją stronę, jeżeli jej ręka ociera się o twoją lub spoczywa na twojej nodze bez wyraźnego powodu, nie odbieraj tego jako zwykłej bezpośredniości lub nadmiernej poufałości. Raczej próbuje obudzić w tobie echo swojego własnego tęsknoty. Jeśli w miarę trwania spotkania odniesiesz wrażenie, że aktywnie poszukuje on okazji do tego typu podejścia, jest to wyraźny dowód na to, że jego zainteresowanie jest szczere i głębokie. Nie ignoruj tych znaków i nie wątp w ich intencje. Jeśli te dwa znaki występują razem, nadszedł czas na odwzajemnienie się i pozwolenie, aby więź rozkwitła. Trzecim kluczem jest rozmowa. Kiedy my, kobiety, zaczynamy dialog na temat naszych najbardziej intymnych doświadczeń i pragnień, nie jest to po prostu oznaką otwartości czy nadmiernego zaufania. Za tą pozorną szczerością kryje się jasna intencja. Jeśli kobieta podchodzi do ciebie z takimi zwierzeniami i zauważasz, że coraz śmielej zagłębia się w temat, to sygnał jest jednoznaczny. Stara się rozpalić twoją wyobraźnię i podsycić twoje pożądanie, mając nadzieję, że znajdzie odzwierciedlenie w twoich własnych emocjach. Gdy następnym razem natkniesz się na te znaki, zrozumiesz istotę ich poszukiwań.
Od ciebie więc będzie zależało, czy zechcesz odpowiedzieć na to powołanie. I tą refleksją dobiegamy końca naszego dzisiejszego spotkania, drogie dusze, które mi towarzyszycie. Jestem nieskończenie wdzięczny za waszą obecność, za waszą obecność, za tych, którzy już są częścią tej wspólnoty i za te serca, które, mam nadzieję, wkrótce do niej dołączą. Jeśli te słowa do ciebie przemówiły, zachęcam cię do dania mi kciuka w górę oraz podzielenia się swoimi doświadczeniami i wskazówkami w komentarzach. Chętnie je przeczytam. I oczywiście zasubskrybuj, aby nie przegapić naszych przyszłych odkryć. Do następnego zaufania.